Tarot tygodniowy dla zodiakalnych byków. Okres dziewiętnastego do dwudziestego piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Drogi byku, ten tydzień sprawdza, czy to, co nazywasz stabilnością, jest prawdziwe, czy tylko wygodne. Byczki w związkach. Hmm. W relacji pojawia się temat przyszłości, bardzo konkretny. Nie kiedyś, nie zobaczymy, tylko dokąd to zmierza. Jedna osoba chce ruszyć dalej, druga woli zostać w znanym. I tu po- pojawia się moment decyzji. Albo robicie krok razem, albo ktoś zostaje w tyle. To tydzień, w którym można się zbliżyć, ale też bardzo dojrzale się rozstać. Byczki single. Hmm, tu tak, pojawia się ktoś nowy. Ale to nie będą fajerwerki. To jest cisza. Ktoś spokojny, uważny, bardzo przyziemny. I właśnie dlatego może być zagrożeniem dla twoich starych schematów. Bo to osoba, która nie gra, nie goni, nie idealizuje. Jeśli dasz jej czas, może zostać na długo. Jeśli będziesz szukać emocjonalnej huśtawki, odejdzie. Praca, finanse. Twoja konsekwencja zaczyna się opłacać. Ktoś widzi, że można na tobie polegać. Możliwa rozmowa o pieniądzach lub obowiązkach, ale uwaga, nie bierz cudzych problemów finansowych na swoje barki. I przesłanie dla byków na ten tydzień. Stabilność to nie stagnacja. Stabilność to świadomy wybór, nie strach przed zmianą.